Dzień dobry. To już jest czwarty podcast. Serdecznie na niego zapraszam. A ja chciałabym Wam powiedzieć, że wczoraj miałam urodziny. Kolejny rok za mną, kolejny rok przede mną. Mam nadzieję, że będzie obfity, jak kilka ostatnich lat. Tylko może jeszcze tak bardziej. <laughs> Także bardzo dziękuję Wam za życzenia. Tak jak już napisałam w poście, że jest to dla mnie miód na serduszko i duszę. Ze względu na to, że przeważnie otrzymywałam życzenia takie typowo personalne. Takie, wiecie o co chodzi, z dużym wydźwiękiem, za co bardzo, ale to bardzo dziękuję. Za te też ogólne dziękuję. Wiecie, liczy się gest, pamięć i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie życzenia. Oby się spełniły. Mam taką nadzieję. Też chciałabym Wam powiedzieć, że wczoraj wykonywałam sesję zdjęciową dla Natalii w ogrodach pokazowych Magdaleny Markiewicz. O kurczę, jak tam jest cudownie, a z każdym rokiem, jej, nawet nie jestem w stanie tego powiedzieć, to się tak zmienia, to tak pięknie postępuje, no coś niesamowitego, ile tam trzeba włożyć tej pracy, tego wszystkiego, żeby móc uzyskać taki efekt. No ja po prostu podziwiam, podziwiam tak z całego serca. I po prostu robienie tam zdjęć jest dla mnie wielką podróżą. I powiem Wam, że ważne jest zbudowanie tej relacji między modelką a fotografem. I oczywiście w teorii jest to łatwe, w praktyce jest to zdecydowanie taka wymagająca rzecz, ale przyznam, że jeżeli uda Wam się wejść na taki poziom, to sesja staje się taką przyjemnością, pewną ulotnością, ale takim pięknym wymiarem i to jest naprawdę wtedy niesamowite, że osoba, która jest przed Twoim obiektywem, słucha Ciebie i to czuje. Po prostu to czuje. I wtedy powstają naprawdę niesamowite rzeczy. Ta sesja niedługo się pojawi. I też chciałabym Wam powiedzieć, że no niestety, ale nie jestem w stanie na razie w pełni się oddać tej fotografii, no bo mam inne zobowiązania, które no za jakiś czas może się skończą i będę mogła robić już inne rzeczy, bo jestem troszeczkę ograniczona i nie lubię tego, ale no niestety, życie jest jakie jest i po prostu trzeba pewne rzeczy przejść. Nie ma wyboru, nie? W pewnym sensie, no ale już nie będę wnikać w te kwestie. Mówię ogólnikowo.
W sobotę nagrywaliśmy z MFM TV wywiady na pufach z aktorką, ale o tym dowiecie się w piątek, bo będziecie mogli zobaczyć efekt tego wywiadu. Z jednej strony nie mogę się już doczekać, z drugiej strony trochę mnie ściska w żołądku, bo to nie są proste rzeczy. Wymagają ogromu pracy. No, mam nadzieję, że podołałam, bo w moim odczuciu dałam z siebie wszystko. I mam nadzieję, że będzie Wam się to miło oglądało, po prostu. I tak zaapeluję do Was, <laughs> że warto robić to, co się czuje, po prostu. Nie można wykonywać pewnych rzeczy z przymusu, bo to wtedy, wiecie, to widać, to się wymija, to jest takie nieautentyczne, po prostu. I obserwuję ostatnimi czasy ten świat YouTube'a, bo też w niego wkroczyłam w pewien sposób i w pewnym sensie. Chcę jakby uniknąć pewnych rzeczy, dlatego też analizuję te rzeczy u innych. Wiadomo, no nie jestem w stanie uniknąć pewnych rzeczy, ale zawsze jestem jakby o ten krok mądrzejsza. Tak mi się wydaje. Tak jest to bardziej takie racjonalne. I widzę, dostrzegam to, jak ludzie tworzą content, gdzie no jest to takie, o tak to ujmę, wiele osób robi rzeczy podobne. I te kontenty są naprawdę do siebie zbliżone. Ja ogólnie to też postrzegam w takiej kategorii, że okej, jakby kwestie związane z jakąś tematyką mogą być takie same, z tym, że sposób przedstawienia tych tematów może być różny, a też dużo daje osoba, która te rzeczy przekazuje. Przekazywanie tych rzeczy może być całkowicie inne i różne, a temat może być ten sam. Więc jeśli chodzi o samą tematykę pewnej rzeczy, to nie jest to złe, że ktoś porusza podobne tematy. Gorzej jakby robił dosłownie jeden do jednego w taki sam sposób. I jest taka osoba na YouTubie, która robi dokładnie jeden do jednego w taki sam sposób. Dziwię się. Tak, dziwię się. Po prostu się dziwię, co czasami zobaczę. I jest to dla mnie dosyć takie niepokojące, bo dociera to do szerokiej liczby osób.
A jakby brakuje mi na YouTubie takich niszowych tematów, które mało kto porusza. I bardzo bym chciała znaleźć taki content. Może ktoś z Was widział taki content na przykład, który zajmuje się teatrem albo fotografią, ale nie na zasadzie jakichś poradników, jak wykonywać zdjęcia, tylko po prostu typowe przemyślenia fotografów. Wiecie, o co chodzi? Jakby co z każdej sesji on wyciąga i co otrzymuje. Jeżeli taki jest, to mi powiedzcie, a jeżeli nie, to chyba sama zacznę takie coś nagrywać, bo brakuje mi tego. Chciałabym usłyszeć taką osobę, jak ona to postrzega, jak ona to widzi, czym się kieruje, co dla niej jest ważne, co istotne, ale nie w formie poradnika, jak mówię, tylko w takiej formie jakby historię tworzyła, tak? Dzięki temu. Brakuje mi czegoś takiego. Może coś takiego istnieje na YouTubie, a ja o tym nie wiem, bo YouTube to jest duża skarbnica różnych rzeczy, ale no jest ciężko mi trafić do właśnie takich treści. A ja tym akcentem bardzo miłym, czyli jeszcze raz podsumuję, warto robić te rzeczy, które się kocha, które się czuje, które sprawiają, że uśmiech na twarzy się pojawia, prawda? I dziękuję bardzo za wysłuchanie. No i zapraszam do kolejnych podcastów, do kolejnych vlogów, do kolejnych Mood Life. Może niedługo coś pojawi się na playliście Po co to? Ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy. No i dzięki, że byliście. Trzymajcie się, cześć.